Ten krótki film odpowie na pytanie, jak prawidłowo przygotować do wysyłki deskę i buty snowboardowe. Pokażemy, w jaki sposób pakować snowboard i buty, jeśli nie posiadamy wymiarowego kartonu i chcemy przygotować przesyłkę niestandardową. Deska i buty nie są ciężkie i nie ważą więcej niż 31,5 kg, ale na wszelki wypadek przed rozpoczęciem pakowania ważymy deskę i buty, by upewnić się co do ich wagi. Na snowboard kładziemy buty w taki sposób, żeby zajmowały podobną powierzchnię jak szerokość deski. Deskę układamy na przygotowanym wcześniej kartonie. Środek paczki wypełniamy dostępnym wypełniaczem. Jako wypełniacz możemy użyć widoczną na filmie folię bąbelkową, ale mogą to być również pogniecione gazety, papier czy też zwykła folia. Pamiętajmy, że wszystkie wolne przestrzenie trzeba wypełnić maksymalną ilością, aby po zapakowaniu karton w żadnym miejscu nie miał możliwości odkształcenia się. Tak przygotowaną i obłożoną wypełniaczami deskę z butami obkładamy dokładnie kartonem. W ten sposób przygotowaną całość łączymy stabilnie taśmą i owijamy folią stretch. Całość przesyłki mierzymy już po zapakowaniu. Pamiętajmy, aby długość nie przekroczyła 175 cm, a suma wszystkich wymiarów długości, szerokości i wysokości 300 cm. Ważne jest również, że przesyłka musi mieć kształt prostopadłościanu. Jeżeli kształt będzie inny, to musimy w rodzaju opakowania wybrać opcję niestandardowe. Jeśli chcemy wysłać samą deskę snowboardową bez umieszczania w przesyłce butów, czynność pakowania butów należy pominąć. Wszystkie pozostałe kroki pozostają bez zmian. W dalszej części naszego filmu pokażemy, jak przygotować do wysyłki narty oraz narty z butami. Przed rozpoczęciem pakowania upewnijmy się, że waga całej przesyłki nie przekroczy 31,5 kg. Długość po zapakowaniu nie przekroczy 250 cm, a suma wszystkich wymiarów długości, szerokości i wysokości 300 cm. Narty składamy ślizgami do siebie i w celu ich zabezpieczenia dokładnie owijamy folią bąbelkową.
Całość układamy na boku na wcześniej przygotowanym kartonie. Następnie dokładnie obkładamy narty kartonem oraz łączymy stabilnie taśmą, tak aby zawartość przesyłki nie przemieszczała się w trakcie transportu i karton się nie odkształcał. Następnie przesyłkę owijamy streczem i zabezpieczamy dodatkowo taśmą. Po zapakowaniu całość mierzymy i ważymy. Jeśli razem z nartami chcemy wysłać buty, na zapakowane wcześniej narty układamy buty tak, aby zajęły jak najmniejszą powierzchnię. Zabezpieczamy kartonem, folią stretch oraz taśmą. Tak przygotowana przesyłka niestandardowa jest gotowa do wysłania. Ważne jest, aby jak najsolidniej przymocować buty do nart, w taki sposób, aby na pewno się od nich nie oddzieliły. Tak przygotowana przesyłka będzie kwalifikowana jako niestandardowa.